O, ciekawe. O, popatrzcie, wiesz. O, i popatrzcie, to jest już.
No nie, Łukaszek.
O.
Szok.
E, cześć, poszedł więc. Poszedł, no, cześć, że idziemy szukać na trawie wykopki, tutaj szukać tam politku, tam się bar, szukać.
Cześć.
No, będzie pogoda będzie ładna. No, to do zobaczenia. O, e, monety, stare, zielone, stare monety, w ogóle ciało. O, te monety, złotówka. I teraz patrzcie, to jest, no patrzcie. O, jest, wypadło dwadzieścia groszy. To monety, pięć groszy. Idziemy dalej. O, patrzcie, widzisz? pięć złotych. Jest wszystko. O, popatrzcie. O, pytko, monety, złotówka. Jak nowe. osiemdziesiąt pięć. O, dwa złote. Tam się jakaś, ta, tam wszystko. O, Boże, złotówka. Idziemy dalej. Tam jest obok. Do dwadzieścia groszy. Złotówka, dwadzieścia groszy. Nie ma. osiemdziesiąt pięć. Tak płytko.
O, moneta. To stara moneta jest. Tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden rok. A patrzcie, piękno. Moneta to złotówka. O, patrzcie, widzisz? O, pierścionek. Patrzcie, to jest dwa złote. Też tam patrzcie metale. O, pięć, dwa, pięć, pięć groszy. To około siewa, tam była ławka. osiemdziesiąt dwa. O, dwa złote. No, patrzcie, stare monety. O, widzisz? pięćdziesiąt groszy.
Aha, faktycznie. No.
No, to jest.
Jest.
O, patrzę na dwa, dwa złote, to super.
Następne dwa złote. Jest. Tu.
O, to też jakaś.
Następne do golenia.
O, tu też stare monety. Proszę, tu też stare monety.
No.
Złote,
Piękny. Tak. <laughs> Brawo.
stare, no.
Gratulacje.
O, jeszcze to poko.
Mhm. No. Fajnie.
Ale patrzcie, tak poko tutaj.
Głęboko. Ja też miałam tamte sześć złotówek, to też, też głęboko.
Tak, tak, poko. No, poko też też.
<laughs>
Ja bierze nowe monety. O, złotówka. Dobre. O, popatrzcie, pierścionek.
O, panie pierwsze, no, może.
Co masz? Ha, ha. Daj tu Basi na rękę. Piękny.
No. To nie jest to takie malowane, ale ładne takie.
Piękny. Nie? No ja też mam ten, ten takie, wiesz, bazarkowe, ale wiesz.
No też ma, no.
Zawsze to pierścionek.
No, no.
No.
O, ciekawe to jest. Pasia, patrz jak ładne, ciekawe. Pasia.
No.
Ołów taki jest ciekawy. Człowiek ołów.
Jaki śliczny. <laughs> Brawo.
No. Ale ciekawe, no.
Śliczny. No pewnie.
No.
Ołowiany.
O, to jest, popatrzcie, to jest broszka. O, jeszcze jest broszka.
Co masz? Ho! No, cudo. A ja taki badziejek.
O, pietorytka.
A to z... nie, to taki. Czekaj, pokaż mi te twoje. Piękne. To będziesz miał sreberko.
Nie, nie, to zwykła.
Nie?
Taki malowany, taki rumowany. No.
No i guziczek mam.
O, szyki.
Guziczek tu, a to takie, nie, to bardziej jakiś, nie, to, to, to nie, to nie.
Tam pietorytka urwał się, ale nie wyjść.
Jeszcze tam był taki drugi kawałek, to nie.
No. Fajne coś.
To nie. To. Ale ty masz śliczny, ty.
No, tak.
No.
No, popatrzcie, o, pięć złotych. Weź właśnie.
Złotóweczka.
O, złotówka, super.
Chciałeś? No, takie mam brudne nogi.
Ale kasko, o, super.
<laughs>
O, nie te grosze. No, popatrzcie, o, pięćdziesiąt groszy. Ej, patrzcie, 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 pokażę, popatrzcie, o, widzisz? O, patrzcie.
No śliczny, no śliczne.
O, jest srebro.
Brawo.
Orzeszko.
Brawo, Łukaszku. Pomalutku, żebyś nie urwał.
A, srebro.
Piękne. Ha. No, hehe. Dawaj tu.
Ja, nie, a czekaj, proszę, proszę.
<laughs> Ciach. Jest, brawo. Piękne. Poszukaj jeszcze reszty. Może, może medalion dziś będzie z tego.
O, nie, czekaj, to mieć. O, bardziej proszę.
Co to masz? No i widzisz? No.
Proszę.
Srebro.
Śli... No pewnie, że srebro, jak byk srebro.
No.
Szukaj jeszcze tutaj, Łukaniu. Tu, poszukaj, poszukaj.
Czekaj, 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 prosimy, to jest, to jest, nie ma.
Jak byk srebro. No, <laughs> bam, bam.
Nie, te, te, te,
<laughs> Jak to cieszy? No, śliczne.
ale jest, o, patrzę. I patrzę, to jest, jest.
No nie, Łukaszek.
No.
Szok.
Srebro.
A kiedy ja znajdę?
Czekaj, sobie telekany, wiesz.
<laughs> No piękne. Tak. Uważaj, bo urwiesz.
Czekaj, sobie telekany, trawa, wiesz.
Czekaj. Mhm. Jeszcze wykop tu, wiesz?
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, prze, przeteguj to. Mhm. Mhm. Patrz. No, piękne.
Wiesz,
Tak. Widzisz? Kto ma szczęście, ten ma szczęście.
no, elegancko.
Kurde, zostawiłbyś jeden dla mnie. <laughs>
Zbior, no.
Super.
No, popatrz, wiesz, taka duża moneta. Pięćdziesiąt złotych.
Ile? Dziesięć?
No, poko stara.
Mhm. Tak. Piękne. Czekaj, dziesięć, a nie dwadzieścia?
P R L.
No P R L.
To nie złotych jeszcze. No.
Dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia.
A masz taki tu, masz taki tu.
Mhm. Mam, mam.
O, pięć groszy. Pięć groszy. Dobra, idziemy tam szukać na trawie, tam szukać.
Tam, o, o, też se pójdę. No. Mhm.
Idziemy to szukać tam.
Fajnie. Mm.
No, szukamy.
I jedziemy. I start.
No, to zobaczenia, no, P.
Tak, hej. Na razie. I idziemy po skarby.
No, patrzę. O, monetę, sześć groszy. I to trzeba szukać tu. No, patrzę, szuka tam. O, patrzę, stare monety. pięćdziesiąt złotych.
Super.
Takie duże.
Dziesięć? Mhm. Ładne. Haha, piękne.
Stare, no.
Piękne.
No, patrzę, o. pięćdziesiąt groszy.
Osiemdziesiąt dziewięć. O, proszę. O, jak ciekawe. Piękny. No, patrzcie, dwa złote. O, patrzcie, to dwa złote. No, dwa złote, patrzcie, szkoda. No, o, złotówka, patrzcie, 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 złotówka. No. Idziemy dalej, szkoda, jeszcze kawałek, a później dalej. siedemdziesiąt sześć. No. Pięć złotych. Patrz, pięć złotych. Pięć złotych.
Tak, a ja mam...
Opek. Jeszcze opek pięć złotych tam będzie. O, jeszcze tu jest. To, jeszcze tu jest dwa złote. Nie ma. Pięćdziesiąt jeden. O, złotówka. Złotówka, dwa złote, pięć złotych, osiem złotych. Dobra, idziemy dalej. Osiemdziesiąt dwa. O, dwa złote. No, popatrzcie, o, widzisz? Złotówka.
Ko, kapsier, opuk. Ty, ty, tykorek, pasek.
Mhm.
Urwał się tykorek, tak się wierasz.
Tak.
Się tykorek.
Zapi- zapinka. Mhm. Tak. Tak.
Tykorek, wierbia torebka, to się.
Zegarek. Mhm. Do zapięcia. Zrób mi z tym.
Dobra, idziemy.
Okej?
Na razie.